Cześć. Jak widzicie w tytule, udało mi się skończyć to Avowed. W poprzednim materiale mówiłem, że najprawdopodobniej nie skończę tej gry, natomiast złożyło się kilka rzeczy, głównie to, że jest premiera Monster Huntera w piątek i stwierdziłem, że ani nie chcę zaczynać jakiejś większej gry, ani nie mam nic lepszego do roboty, bo ta liga nowa w Path of Exile jakoś mnie nie porwała. Więc stwierdziłem, że jak już mam to Avowed kupione, a nie mam zwyczaju, że odstawiam jakąś grę i nie kończę, jakkolwiek ona by słaba nie była, no to skończę to Avowed, sprawdzę, czy to, co mówiłem o tej grze, się sprawdzi. No i zrobiłem to. Natomiast no na pewno podszedłem do tego zupełnie inaczej niż zwykle podchodzę do kończenia danej gry, no bo zwykle gdy jest taka nowa premiera, no to nie wiem, czy mogę się nazwać hard userem, ale zwykle taką grę kończę dosyć szybko w porównaniu do innych. Natomiast w Avowed no musiałem sobie robić przerwy i zajęło mi to kilka dni, przez które grałem w tą grę max 3-4 godziny dziennie, bo więcej po prostu nie mogłem, o czym za chwilę. No zajęło mi to razem chyba z 31 godzin, no bo nie robiłem tylko głównego wątku, potraktowałem to jak każdego RPG, którego przechodzę, czyli robiłem każde zadanie poboczne, eksplorowałem mapę i grałem na najcięższym poziomie trudności i z tego co widzę, to nawet skoczyło mi parę achievementów, że udało mi się znaleźć tam wszystkie jakieś poboczne elementy, więc wydaje mi się, że zobaczyłem sporą część tej gry, o ile nie większość. I po przejściu tej gry jest kilka elementów, które oceniłbym chyba jeszcze bardziej surowo niż oceniałem w tych dwóch poprzednich filmach, ale jest też kilka elementów, które uległy trochę poprawie. Może poprawie to jest duże słowo, może stały się mniej denerwujące. W każdym razie mam jeszcze kilka przemyśleń o tej grze. Więc zacznę może od systemu walki i rozwoju postaci w tej grze. Tak tam mówiłem w poprzednich materiałach, pomimo tego, że grałem w tą grę stosunkowo krótko, no bo tamten poprzedni materiał chyba robiłem będąc na drugiej mapie, już wtedy miałem dosyć dobre wyobrażenie, jak będzie wyglądał rozwój postaci w tej grze i ogólnie walka. I niestety to się potwierdziło, natomiast po przejściu tej gry uświadomiłem sobie, jak słaby jest to tak naprawdę system. Po pierwsze, budowa naszej postaci, no to się sprawdziło, nie ma prawie tutaj żadnych mechanik, które rozwijałyby nasz sposób gameplayu względem startu gry. Naprawdę skrupulatnie eksplorowałem te mapy, zebrałem całą masę unikatowych przedmiotów, zebrałem też te totemy, które dają tam jakieś dodatkowe pasywne efekty, no ale to okazało się bez znaczenia, bo styl gameplayu, on nie uległ żadnej zmianie od początku. Te umiejętności, które są dostępne w tej grze, w połączeniu z tym, jak działają te typy broni, które mamy dostępne, no niestety to jest za mało na grę na 30 godzin, jeżeli eksploruję wszystko. Avowed po prostu nie daje odczucia jakiegokolwiek playstylu podczas grania tą postacią, gdy wybiorę sobie jakąś specyficzną broń. Bez wątpienia typ broni całkowicie determinuje, jak wygląda twój gameplay i nie ma prawie żadnego poczucia, że ta postać się jakoś rozwija. No, oglądam teraz nagrania z momentów, gdy walczę z jakimś bossem w pierwszej mapie i gdy walczę z ostatnim bossem gry i nie widzę jakiejś szczególnej różnicy w moim gameplayu. No ja grałem tymi pistoletami, arkebusami i właściwie jedyną rzeczywistą zmianą mojego playstylu było to, że jest taki perk, który powoduje, że broń się przeładowuje, gdy jest schowana po 3 sekundach, więc można coś tam sobie zaswapować broń. No ale oprócz tego cała gra polega na tym, żeby po prostu celować w ten kwadracik i żeby twoi towarzysze albo przyzwane jednostki tankowały, gdy strzelamy. I nie ma żadnych dodatkowych umiejętności, żadnych ciekawych perków. Wszystko, co dostajemy w tej grze, to po prostu procentowe zwiększenia naszych obrażeń, albo zwiększenia statystyk, albo zwiększenia jakiejś właściwości naszej postaci, typu to, jak mocno stanujemy przeciwników, przez to no rzeczywiście stanujemy ich częściej, ale to nie ma właściwie żadnej konsekwencji na gameplay, albo długość dodge rolla, albo wielkość zasobów staminy i many. Ale same też atrybuty naszej postaci po przejściu gry, ten system też mi się nie podoba. Rozumiem, jaki oni mieli zamysł, żeby wszystkie te statystyki miały wpływ na postać, żeby tu nie było tak jak w klasycznych CRPG-ach, że siła nie ma żadnego znaczenia dla maga, więc zamiast siły mamy potęgę, no bo mag też ma jakiś tam współczynnik potęgi, że jakby siła jego czarów, no nie? I to pasowało w Pillarsach, bo w Pillarsach mieliśmy ograniczone to, co nasza postać może robić, no bo mieliśmy wybraną klasę, no byliśmy po prostu magiem. I wtedy te statystyki miały sens, że opisywały wszystkie cechy tej postaci. Natomiast w Avowed, przez to, że nie mamy tej wytyczonej klasy i przez to, że możemy właściwie w dowolny sposób wybierać te umiejętności, które możemy rozwijać, no to powoduje takie całkowite rozmycie tego, co te statystyki robią. To jest taka ogólna homogenizacja tego, jak wygląda nasz gameplay. Spodziewałem się, że gdybym miał przechodzić tę grę drugi raz, to moja postać by się właściwie w ogóle nie różniła od tej, którą grałem na tym pierwszym przejściu. I największym impaktem na nasz playstyle jest to, gdy zdecydujemy się grać magiem, no bo to jest rzeczywiście playstyle'owo inne. A nawet wtedy czujemy to, że możemy właściwie zmienić tą broń i już jesteśmy wojownikiem przez te statystyki. No, z jednej perspektywy może to jest dobre, ale ja mimo wszystko wolę systemy, w których mamy sztywno wytyczoną drogę, którą rozwijamy naszą postać i to powoduje, że ona zmienia się w jakiś rzeczywisty sposób. A w Avowed tego po prostu nie czuć. I dalej ta progresja gearu, no to też jest zrobione w bardzo słaby sposób. Nie dość, że cała progresja opiera się właściwie na eksploracji, a nie na zabijaniu przeciwników, no bo nasz ogólny poziom mocy nie zależy właściwie od tego, jaki mamy poziom, bo te statystyki są procentowymi zwiększeniami mocy albo pasywnymi umiejętnościami, które no właściwie też zwiększają procentowo nasze parametry. Cała moc naszej postaci wynika z naszego gearu, a nasz gear ulepszamy przez ulepszanie go w workshopie. I do tego potrzebujemy tych crafting matsów, które zbieramy z tej niezliczonej ilości skrzynek, które możemy znaleźć w tym świecie gry. Te crafting matsy to jest główne narzędzie progresji w tej grze. Gałązki, krzaki i żelazo, którym ulepszamy broń białą. Musimy zwiększyć umagicznienie tego gearu, żeby móc zadawać obrażenia tym cięższym przeciwnikom. I cała reszta statystyk to jest absolutnie drugorzędna rzecz. I ten system jest tak skonstruowany, że na każdej z tych map mamy ten poziom mocy, który jest o nas spodziewany i ten poziom mocy, który jest wyższy. Na przykład na trzeciej mapie spodziewany jest o nas poziom mocy fioletowy i ten wyższy to jest ten różowy. I cała mapa jest rozsiana w taki sposób, że mamy miksy potworów tych fioletowych i różowych. I żeby utrzymać się obrażeniowo jakby z progresją gry, no to jesteśmy zmuszeni eksplorować. To eksploracja jest motorem progresji naszej postaci. Nie odpowiednie dobranie statystyk, nie to, jaki unikatowy albo zwykły gear znajdujemy. Musimy eksplorować, żeby ulepszyć nasz gear, Żeby te itemy, które znajdujemy, były lepsze. I to doprowadza do takiej sytuacji, gdzie na przykład w piątym akcie, gdzie te pułapy to już jest ten poziom różowy i legendarny, przez tak ekonomia tej gry jest zbalansowana, że najlepiej jest zrobić tak, że znajdujemy jakąś unikatową broń z tym specyficznym efektem, wczytujemy save'a, zapamiętujemy, gdzie to jest, potem ulepszamy dowolną broń do tego najwyższego poziomu i wracamy do tego miejsca i podnosimy sobie tę unikatową broń, bo wtedy ta broń ma taki sam poziom umagicznienia jak najlepsza broń, którą ulepszyliśmy. No to jest absurdalny sposób działania w progresji naszej postaci, który jest zrobiony tylko i wyłącznie po to, żeby sztucznie wydłużyć rozgrywkę, żeby nas zmusić do tej eksploracji. Trzeba oddać, że już to spaczowali i ta różnica obrażeń nie jest tak absurdalna, jak mówiłem w tych pierwszych filmach, natomiast nadal to jest dosyć po prostu nieciekawy sposób progresowania gry. I to wszystko, o czym mówiłem w tych poprzednich filmach, nadal się utrzymuje, że właściwie nie ma żadnej wizualnej różnicy na tych potworach, ani różnicy w ich zachowaniu, po prostu mają znaczek, że są żółci, a nie różowi, przez to są mocniejsi. I też ten unikatowy gear. Znalazłem masę unikatowych przedmiotów, nawet rzuciłem oko na wiki, wydaje mi się, że znalazłem ich większość. I praktycznie wszystkie unikatowe przedmioty, za wyjątkiem amuletów, które mają tam odrobinę ciekawsze efekty, polegają też na pasywnych efektach naszej postaci, albo mają pasywne efekty typu bije ogniem, bije lodem, bije trucizną. Nie ma na tych itemach żadnych takich interakcji, które by powodowały, że zmienia się nasz playstyle. Po prostu te bronie mają jakąś pasywną zdolność, która dodaje nam jeszcze więcej statystyk. Tak zdesignowane są te unikaty. Albo dają nam te statystyki bazowe naszej postaci, które mają ten diminishing returns, więc nawet jeżeli byśmy chcieli zestakować jakąś statystykę do kosmosu, żeby, nie wiem, wyskalować tylko i wyłącznie nasze obrażenia, to nie możemy tego zrobić. Ten system jest po prostu nieciekawy. Nawet te amulety, które mają jakąś namiastkę ciekawszych efektów, no właściwie najbardziej użyteczne są te, które coś przyzywają, dzięki czemu mamy kolejne mięso armatnie, które wytankuje na przeciwników. I właśnie to jest jedna rzecz, to o czym mówiłem w tamtych filmach, że ta gra nie ma po prostu głębi takiej papierowo-statystycznej, ani głębi gry akcyjnej. I to na pewno nie jest zbyt dobre, ale to nie jest jakby całość tego problemu. I to zdałem sobie sprawę dopiero, gdy przeszedłem tą grę. Drugą stroną tego medalu jest encounter design w tej grze. Ja chyba nawet nie mogę powiedzieć, że encounter design jest słaby w Avowed. Encounter design w tej grze nie istnieje. Jego po prostu tu nie ma. 99% walk w tej grze to walki grupowe, gdzie pojawia się jeden z trzech rodzajów casterów. Są to albo summonerzy, którzy przyzywają mniejsze ady, są to kapłani, którzy robią AOE leczenie, albo magowie, którzy mają taki machine gun atak, który atakuje nasz strumienie pocisków, który musimy zdodżować w bok. I gdy tylko widzimy tego castera, no to jest oczywiste, że musimy go zabić. I gdy go zabijemy, no to zostaje nam reszta tego chłamu, jacyś łucznicy, jakiś wojownik, który jest twardszy, albo taki zergujący typ potwora, który w ciebie raszuje, który zwykle ma dużo mniej życia od pozostałych, więc go można zone-shotować. Mam wrażenie, że wszystkie walki się na tym opierają. Wszystkie.
Nie spotkałem w tej grze ani jednej jakiejś inteligentnej myśli w tym, jak stworzony jest encounter. Wszystko opiera się na tej grupowej walce, gdzie pojawiają się ci casterzy, których trzeba sfokusować i masa chłamu, który musimy po prostu dobić. Do ostatniej lokacji w grze, gdzie pojawiają się takie golemy, które są innym typem przeciwnika, walczymy z dokładnie tym samym w różnych konfiguracjach. I te typy nawet nie różnią się jakoś mocno pomiędzy tymi różnymi potworami, z którymi walczymy. Jakieś połączenia pająków i ksaurypów, pająków i szkieletów, szkieletów i ksaurypów, tych humanoidów opanowanych plagą z kombinacji z tym czymkolwiek innym, jakieś żuki i duchy. To jest wszystko, z czym walczymy w tej grze i to wszystko wpisuje się w ten pattern walki z tym casterem, którego musimy dobić i reszty chłamu, którą musimy dokończyć. Każda walka w tej grze działa na tej zasadzie. Tu nie ma inteligentnego tworzenia encounterów, że nie wiem, walczymy z 10 magami naraz, że jakieś przeszkody terenowe się pojawiają, dzięki którym walka staje się ciekawsza, że musimy jakoś bardziej inteligentnie podejść do tego, jak walczymy z przeciwnikami. Nie. Wszystko to jest ta grupowa walka. To się po prostu zlewa i jest niesamowicie nużące. To jest właśnie główny powód, dla którego ja tą grę musiałem sobie dawkować. Bo walka w tej grze przez praktycznie cały czas to jest klikanina po trash mobach, gdzie musimy po prostu sfokusować tego castera. Czy to są szkielety, ksauripy, humanoidzi, pająki, żuki. Znajdź ten jeden squishy cel, sfokusuj go i dobij resztę. I ten squishy cel to właśnie albo summoner, healer, albo mag. Powiem to 40 raz w tym filmie. Każda walka na tym się opiera. Nawet gdy walczymy z bossami questowymi, to od pewnego momentu w tej grze, dosłownie na każdym z tych bossów, co 25% życia pojawia się fala przeciwników, która też wpisuje się w ten pattern. Czyli walczysz z tym bossem, który swoją drogą ma moveset jak każdy inny potwór, tylko ma więcej życia, zbijasz mu 25%, pojawia się ogromna fala trash mobów, które się wpisują właśnie w ten pattern walki, zabijasz go, wracasz na bossa, 25%, kolejna fala. Tak wyglądają bossy w Avowed. Nie wiem, czy to się da zrobić gorzej. I najgorsze jest to, że ta gra tak jakby nalega na siebie w tym systemie walki. Po co jest w tej grze tak dużo tych walk, gdy to w taki sposób działa? Po co jest zrobione tyle miejsc, gdzie te potwory się dospawnowywują podczas encounteru, żeby sztucznie jeszcze wydłużyć tą walkę? To się dzieje nie tylko na bossach z tymi procentami, o których mówiłem, to się dzieje w wielu innych miejscach na mapie, gdzie po prostu gra decyduje, a jeszcze więcej i walczcie dłużej. To daje mi takie wrażenie, jakby twórcy myśleli, że zrobili tak świetną walkę i ten świetny rozwój postaci jest tak interesujący, że a dajmy im, niech sobie powalczą. Przecież walka jest świetna. No nie jest. Ta gra naprawdę byłaby od razu lepsza, gdyby wywalili wszystkie te tiery gearu i tiery potworów, wywalili 80% walk z tej gry i wyłączyliby wszystkie te dodatkowe spawny. Myślę, że od razu Avowed byłoby lepsze. Po co jest tyle tej walki w tej grze, gdy ona działa jak działa? Czy nikt tego nie playtestował i nie widział, że wszystkie walki wyglądają właściwie tak samo? Nawet w tych starych RPG-ach Oblivion, Skyrim, z tymi archaicznymi systemami skalowania świata, które były w tych grach, tam było coś takiego, że idziesz do kurhanu, no to jest draugur, ale im masz większy poziom, tym pojawiają się mocniejsze te draugi, z lepszym wyposażeniem, pojawiają się falmerzy, pojawiają się atronachy, pojawiają się Dragon Prieści. No czuć, że jest jakaś progresja w tej grze. I oczywiście nie było zawsze w Skyrimie na przykład takiego jakiegoś inteligentnego encounter designu, ale było wiele miejsc w tych lokacjach, gdzie można było jakoś wykorzystać teren, gdzie na przykład był ten olej na podłodze i można było go podpalić, żeby jakoś inteligentnie wykorzystać. No to nie jest dużo, ale przynajmniej coś jest. A wszystko sprowadza się do tego samego. Gdybym miał grać w tą grę 3 dni z rzędu po 10 godzin, żeby ją po prostu zraszować z wszystkimi sidequestami, no ta gra chyba by mnie doprowadziła do szaleństwa tym systemem walki. I ten encounter design łączy się z tym, jak mechanicznie działa ta walka, o czym już sporo mówię w poprzednich filmach i nie chcę się powtarzać, o tym, jak wygląda ten rozwój postaci, co daje nam ekwipunek, który znajdujemy z tymi jego pasywnymi efektami. Wypadkową tego jest to, że to jest jeden z najsłabszych systemów walki, jakie widziałem w jakimkolwiek RPG-u. Tu nawet nie chodzi o to, że on jest źle skonstruowany, on jest źle skonstruowany i gra jeszcze wrzuca cię do tej walki cały czas. I czasami masz wrażenie, że ona nie chce ci odpuścić, że naprawdę chciałbyś już przejść do tej fabuły, o czym za chwilę, ale jest coraz kolejna walka i kolejna walka i dospawnowują się jakieś potwory jeszcze i już naprawdę człowiek ma dość. Element gameplayowy, dla którego ja gram w gry komputerowe, rozwój postaci, systemy walki, encounter design, walki z bossami, w tej grze jest na tak absurdalnie niskim poziomie, że aktywnie chciałem unikać walki. I ja właśnie kończąc tą grę, no nie potrafiłem sobie jakoś zobrazować, po co to jest tak właściwie zrobione. Po co jest takie skupienie na tej walce, jeżeli to jest RPG, no i właściwie nie ma jakiejś takiej konieczności, żeby tak pchać tą walkę. Po co zostały skasowane te wszystkie jakby pasywne statystyki typu perswazja, dyplomacja i tak dalej, które mają wpływ na dialogi, które moglibyśmy rozwijać nasze postaci, żeby była jakaś druga oś rozwoju, a nie tylko te statystyki, które działają jak działają. I wydaje mi się, że chyba udało mi się to w miarę rozgryźć, bo początkowo wszyscy chyba mieli taką percepcję, że to jest pierwszoosobowy RPG w świecie fantasy, no to pewnie będzie coś w rodzaju Skyrima, może Dark Messiah w systemie walki, albo może po prostu New Vegas, które jest też z Obsidianu. Natomiast Avowed wygląda jak wygląda i moim zdaniem porównania do tych gier się tutaj nie wpisują. Avowed jest zdecydowanie bliżej dwóch innych gier, które chcę przytoczyć w tym materiale. Pierwszą z tych gier jest Mass Effect. Gdy zacząłem się tak nad tym zastanawiać, to byłem trochę zszokowany, że ile właściwie jest podobieństw pomiędzy Avowed i Mass Effectem. Raz, że fabuła, która opiera się właściwie na tej samej zasadzie, że jesteśmy jakimś specjalnym wysłannikiem, który jest wysłany na specjalną misję, żeby coś zrobić. To jak działają towarzysze, że też mamy ich dwóch przy sobie. To, że mamy ten właśnie hub, w którym możemy rozmawiać z tymi towarzyszami, który jest tym obozem. To jak działają rozwiązania fabularne i struktura tych dialogów, że ani nie możemy być za bardzo źli, ani nie możemy być za bardzo dobrzy. Czy nawet to, że Kai jest voice aktowany przez voice aktora Garrusa. Avowed jest zdecydowanie bliżej w swojej strukturze do Mass Effecta niż do Skyrima czy Dark Messiah. I ogólnie ten gameplay, tak jak nad tym się zastanowię, jest trochę stylizowany właśnie na Mass Effect. Jest bardzo dużo walki, która działa jak działa, tak samo jak w Mass Effectie. Może tu wygłaszam jakąś herezję, natomiast ja nie byłem jakoś ogromnie zadowolony z pierwszego Mass Effecta. Dwójka jest oczywiście dużo lepsza już pod tym względem.
Ale na premierę Mass Effect trochę mnie tak odrzucił przez to, ile walki było w tamtej grze, jak ona działała. Natomiast oczywiście Mass Effect fabularnie, no w porównaniu do Avowed to jednak jest wyższa półka, bo to jest stare BioWare. Ale sama konstrukcja tej gry, ona jest bardzo podobna do Mass Effecta. I wydaje mi się, że to stąd może płynąć inspiracja tym, jak ta gra jest skonstruowana. I gdy to zrozumiałem, to jakoś sobie tak wewnętrznie zaakceptowałem, że to jest taki tani klon Mass Effecta, po co ja się przejmuję walką? Po prostu przejdę tą grę na kompletne wyłączenie mózgu, zacząłem klikać sobie tymi pistoletami po tych kwadratach na przeciwnikach, no i jakoś udało mi się skończyć tą grę, idąc po najmniejszej linii oporu w aspekcie mechanicznym tej walki i rozwoju postaci w RPG-u. Co brzmi jak brzmi, ale udało mi się jakoś skończyć tą grę. I rzeczywiście, gdy się przemogłem przez to wszystko, to stało się to, co podejrzewałem, że się może stać, a mianowicie element fabularny w tej grze trochę się poprawił. Nie wiem, dlaczego intro tej gry i ta pierwsza mapa została skonstruowana w taki sposób, jak została skonstruowana, przez co miałem taki ogromny odrzut, że jak nudna jest ta gra, jak mdłe są te dialogi, ale rzeczywiście im dalej przejdzie się w tej fabule, to w końcu zaczynają pojawiać się jakieś ciekawsze zadania poboczne. Nie ma ich dużo, ale są takie te zadania. I są też elementy wątku głównego, które zaciekawiły mnie na tyle, że skończyłem tą grę. I to nawet bez spamowania, jakiegoś skipowania dialogów, tylko wysłuchałem te dialogi, bo rzeczywiście niektóre wątki były dosyć ciekawe. Czy też w ogóle sama główna oś fabularna, jest to dosyć ciekawa koncepcja. No nie chcę jej spoilerować, bo to jest jedna z trzech rzeczy, oprócz grafiki i muzyki, które uważam, że jest jakkolwiek ponadprzeciętna w tej grze. Nawet nie powiem, że jest dobra, po prostu nie jest byle jaka, więc nie będę jej spoilerował, ale przyznam, że jest to jednak o wiele lepiej zrobione niż na przykład w Veilguardzie czy Starfieldzie. Pojawiają się tutaj przebłyski, że to jest Obsidian i mocno czuć, że to jest jednak uniwersum Pillarsów, gdzie mamy takie flashbacki w tych wspomnieniach, gdzie podejmujemy jakieś decyzje i te decyzje rzeczywiście mają jakiś efekt w ogólnej rozgrywce i tym, co się dzieje w tym świecie, albo też po prostu w zakończeniach. Może tu przemawia właśnie to, że ja lubię to uniwersum, ale w późniejszych częściach gry były te dialogi, które wybudziły mnie trochę ze snu i które wysłuchałem i które sprowokowały mnie do jakichkolwiek przemyśleń w takiej fabule i nie robiłem już wtedy tylko skip, skip, boring, skip, skip, tylko rzeczywiście słuchałem, co się działo i wprowadziły we mnie chociaż odrobinę zaciekawienia w tym wątku. I nawet pojawiło się kilka wyborów, które odrobinę zalatywały tym klasycznym Obsidianem. No te wybory nie szły tak daleko jak stary dobry Obsidian, gdzie, żeby tak bez większych spoilerów, jest takie poboczne zadanie, w którym znajdujemy ludzi ukrytych w jakiejś jaskini, którzy popełnili jakąś zbrodnię i dwójka z nich chce po prostu, żebyśmy im pomogli, ale trzecia z tych osób prosi o to, żebyśmy ją zabili, bo czuje ogromną winę w związku z tym, co zrobiła. I możemy się na to zgodzić. Natomiast no, gdyby to był stary Obsidian, to mielibyśmy ten sarkastyczno-komicznie zły wybór, gdzie moglibyśmy stwierdzić, że zgadzasz się z tą trzecią osobą, więc zabijemy was wszystkich. No ale niestety, no nie było tego wyboru. Ale mimo wszystko jest jakiś przebłysk. I było więcej takich dialogów, że można było wybrać taką opcję, może niekoniecznie złą, ale taką bardziej wyrazistą. Ta gra jest zdecydowanie powyżej czegoś takiego jak Veilguard, gdzie wszystkie dialogi są tak mdłe i bez absolutnie jakiejkolwiek konsekwencji, że się ma już po prostu dość tej gry.
1 23W Avowed w późniejszych momentach jakość rośnie. I tu ogromną winą jest to, jak działa intro tej gry. Powtórzę to jeszcze raz. Nie wiem, co oni zrobili w tym intro i tym, jak wygląda pierwsza mapa. I tak samo podobało mi się to, że rzeczywiście sidequesty, które wykonywaliśmy, zaczęły mieć jakieś konsekwencje w późniejszych momentach albo w ogóle miały wpływ na główny wątek. I te elementy poboczne, które znajdowałem na mapie, one też miały później jakiś wpływ na to, jak ułożyło się na przykład zakończenie tej gry. I za każdym razem, gdy są takie elementy, ja je propsuję, bo to jest fajna konstrukcja fabuły, że jest jakaś nagroda za to, że zrobimy coś więcej, przez co możemy wybrać jakieś lepsze zakończenie. Ja lubię takie elementy w grach. Na przykład było coś takiego, że, no to nie będzie większy spoiler, na przykład na drugiej mapie jest coś takiego, że jest moment w fabule, gdzie takie miasto zostaje spalone. Ale jeżeli zrobimy zadanie poboczne, w którym najpierw wymordujemy tych ludzi, którzy będą palili to miasto, to to miasto nie zostanie spalone. I to jest realny wpływ na to, jak układa się jakiś element w tym świecie. I tego później jest więcej, gdzie widzimy rzeczywiste efekty tego, co wybraliśmy. No to jest spoko. Natomiast mimo wszystko nadal nie poprawiło się to, na co narzekałem w tych poprzednich filmach, czyli sam sposób prowadzenia tej narracji. Pomiędzy tymi dialogami, które wybudziły mnie ze snu, które mnie tam coś zaciekawiły, to nadal miałem ten syndrom skipowania, no po prostu nie da się tego słuchać, tego jest tak dużo, jest tak mdłe, jest taka ilość ekspozycji przeprowadzanej przez te dialogi, czy też przez nieskończoną ilość notatek, książek, zapisków, które znajdujemy podczas eksploracji, no nie wiem, jak ktoś byłby w stanie przeczytać to wszystko. I to nie chodzi tylko o to, że te dialogi są właśnie przeładowane tą ekspozycją, ale one też są tak napisane, że mi jest zawsze ciężko to określić. Nie wiem, czy mogę to nazwać takim nowoczesnym sposobem tworzenia dialogów, bo też to nie wchodzi tak daleko jak w Veilguardzie, gdzie ja to czułem praktycznie każdej kwestii dialogowej z tymi postaciami. Natomiast Avowed też to ma, że jest ta taka nowoczesna maniera mówienia tych postaci, że te dialogi są napisane tak, są napisane, że tak przeładowują nas informacjami, które w większości są nam niepotrzebne do tego, żebyśmy zrozumieli wątek, więc po co one tam są. Albo sama specyfika voice actingu w tej grze. Po prostu ten nowy styl narracji w RPG-ach, on mi nie pasuje. Może przez to, że jestem przyzwyczajony do tych starych RPG-ów, ale nie oceniam tego elementu pozytywnie w tej grze. I dodatkowym problemem, który wynika z tego, jest to, że moim zdaniem nie ma w tej grze żadnych wyrazistych postaci. Może oprócz tego głównego ducha żyjącego w Adrze, nie będę spoilerował, kim jest ta postać, to nie wiem, czy jest więcej niż 5 NPC-ów, którym wymienił, że zapamiętałem ich z tej gry. I wliczam w to towarzyszy, że są miałcy i bardzo łatwo ich zapomnieć. Gdzie Avowed to chyba jest gra z najdurniejszym krasnoludem, jakiego spotkałem w grze RPG. Ale też inni, oni są prowadzeni w tak nierówny sposób. Też tego trochę nie rozumiem. Dlaczego tylko ten Kai ma jakiś swój własny questline, a oprócz tego swoje własne zadanie ma tylko ten Marius, a Giata, której imię pamiętam tylko dlatego, że jest memiczne, nie ma swoich zadań i ta druga czarodziejka, której imienia już nie pamiętam, bo jest tak miałką postacią, że już zapomniałem, też nie ma swoich zadań, tylko są wplecione w główny wątek. Po prostu nie jestem fanem tych postaci, może po prostu mi nie spodobały się ich charaktery.
To też może jest jakąś wadą tej gry, że jest ich tylko 4 i nie mogłem spotkać kogoś, kto by mi podszedł, no ale w Pillarsach na przykład było dużo postaci, które mnie zaciekawiły. No tutaj nie spotkałem takich i to tyczy się zarówno i towarzyszy, i NPC-ów. I tu nie pomaga też ta maniera językowa, o której mówiłem, i treść tych dialogów, gdzie znowu mam wrażenie, że w RPG-u jestem jakimś psychoterapeutą. Kolejny raz po Veilguardzie. Nie wiem, dlaczego te gry są teraz tak pisane, może mają jakąś inspirację do tego, nie potrafię tego stwierdzić. Mam wrażenie, że kiedyś dialogi były pisane po prostu inaczej. I tu wchodzi mi to drugie porównanie, o którym mówiłem, czyli to, że grając w tą grę zacząłem sobie przypominać VTM Bloodlines. Ta gra też ma słaby system walki, też ma poniekąd trochę słaby rozwój postaci, natomiast właśnie ma więcej tego rozwoju pasywnych umiejętności znaczy postaci, które mają wpływ na inne rzeczy niż tylko walka. Czy to jakieś skradanie, perswazja, opcje dialogowe, no tego można użyć w rozmowach z NPC-ami. W Vampire Bloodlines jest właśnie pokazane to, że wyraziste postacie mogą uciągnąć grę. Dialogi są na niesamowitym poziomie w tej grze. A w Avowed czegoś takiego po prostu nie ma. Podejrzewam, że za 2 tygodnie zapomnę o wszystkim z tej gry. I ostatnią kwestią, o której dużo mówiłem, to ta symulacja świata. To też się w pewien sposób poprawiło. Właśnie ciężko mi powiedzieć, że poprawiło, a raczej przestało rzucać się w oczy, bo dwie ostatnie mapy w tej grze to pustynia, a potem region wulkaniczny. I w tych regionach to, że się rzeczy nie ruszają, nie ma większego znaczenia, bo tak po prostu działają tego typu regiony. A miasta w tych regionach są tak skonstruowane, że rzeczywiście nie widać tego, że ci NPC stoją. Przez co ten element trochę wypadł z równania. No oczywiście nawet same potwory nie są zbyt dobrze symulowane w tym, że one po prostu stoją w tych swoich obozach, ale to jest coś, co na szczęście dało się potem zignorować w tej grze. Więc może to jest jakiś plus, że udało mi się względnie ukryć tą wadę pod koniec? Nie wiem. Na pewno na tych dwóch mapach miałem odczucie, że im mniej byłem w mieście, tym lepiej, bo te biomy po prostu lepiej nadawały się do możliwości silnika, w którym stworzona jest ta gra. Nie wiem, dlaczego te dwie pierwsze mapy też nie działały w taki sposób i uparli się na te lasy z drzewami, gdzie to się rzuca w oczy. No właśnie w tej grze jest cała masa takich decyzji, których po prostu nie mogę zrozumieć. Jak już działa jak działa, to po prostu mogliby zrobić tak, żeby te elementy tak nie rzucały się w oczy, tylko jakby je tak obejść. Na tym polega dobry game design. I stąd właśnie nie rozumiem, dlaczego jest aż tyle walki, skoro ona tak działa, dlaczego jest tak dużo dialogów, skoro większość z nich jest tak mdła i bez jakiejś większej konsekwencji, i dlaczego świat jest designowany, jak jest designowany. Te wszystkie rzeczy można było dostosować. I ostateczny wniosek jest taki, że w sumie nie wiem, czy moje zdanie o tej grze zmieniło się w jakikolwiek sposób po tym, gdy ją skończyłem. Z jednej strony ta fabuła rzeczywiście trochę się poprawiła i wyszła poza tą ogólną byle jakość, która jest w tej grze. Natomiast tak wymęczył mnie ten system walki i tak ukazały się te problemy tego encounter designu, że wydaje mi się, że ja bym to zobaczył od razu, to w tamtym pierwszym filmie chyba 90% materiału bym spędził na rantowanie o tym, jak głupie są te elementy. No ale je można było zobaczyć tylko wtedy, gdy przeszedłem całą tą grę, no bo one stanowią o całości tej gry.
Ja naprawdę chciałem lubić tą grę, no bo ja lubię gry Obsidianu, już mówiłem o tym wcześniej. Ale w tej chwili już chyba zaakceptowałem, że to rzeczywiście już jest inne studio. I ta poprawa fabuły to jest chyba coś, co pozwoliło mi poniekąd zrozumieć, dlaczego niektórym ta gra może się podobać. No ja sobie zdaję sprawę, że jestem specyficznym człowiekiem i bardzo oddziałuje na mnie to, gdy system walki jest słaby, no bo ja lubię te gry akcji i gram w ogromną ilość. I gdy system działa na takim poziomie, jakim działa w Avowed, no to to ogromnie wpływa na moją ogólną opinię o tej grze. Natomiast jeżeli ktoś operuje na takim poziomie, że lubi grać sobie w takiego klikera, to rzeczywiście fabuła w tej grze jest potencjalnie lepsza od czegoś takiego jak Veilguard. Ale nadal nie potrafię zrozumieć, jak na skali ktoś może dać tej grze 8 na 10. Może to jest ta nowoczesna skala ocen, której ja po prostu nie akceptuję? Nie wiem, skończyłem tą grę, nie czuję żadnej satysfakcji. Jedyne co widzę, to zmarnowane okazje i to, czym ta gra mogła być, gdyby została zdesignowana trochę inaczej. No szkoda, no. Kolejny pierwszoosobowy RPG, który nie wypalił do końca. Dobra, to było na tyle. Koniec Avowed, teraz przerzucamy się na Monster Huntera. W końcu będzie w co grać. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.
There is no catharsis, and I gain no deeper knowledge of myself. No new knowledge can be extracted from my telling. This confession has meant nothing.